Nagrywam.
Nagrywasz?
Nagrywam.
Nagrywa?
Nagrywam.
Nagrywasz.
Serio, nagrywam. Ramzes. Ja to moja ekipa. Przynajmniej część z nich.
Cześć.
Witam.
Wchodzimy teraz do opuszczonej... Do czego? Opuszczonego?
Fabryki, fabryki mefedro... Yy, znaczy...
Do, yy, do fabryki...
Yy, rzeczy.
Fu, nie, fut, nie.
Yy, do fabryki w opuszczonej hucie.
O, o, dobrze, fabryka opuszczona huta. Świetnie, fajnie brzmi. Drzwi otwarte, więc możemy sobie wejść. Zwiedzamy.
Trzeba być tak cicho z gracją.
Tam wejść?
Ty chcesz tam wyłazić? No co ty?
To jest tam.
No, domyślam się, że sam. Alpinista.
Ja tu ważę co roku.
On tu łazi co roku, on jest doświadczonym spindraczem, tak zwanym.
Aha, spindracz. Dobra.
Przecież on ma geny pająka.
A, wszystko jasne. Spójrzcie, jak to wszystko fajnie wygląda.
Spokojnie, to jest stabilne jak moja mama.
Skąd wiesz, że twoja... Co? <laughs>
<laughs>
Jak potrafi mi skowa, to nie.
Cenzura, cenzura!
To mamie nie pokazuj tego odcinka. Blisko jest pociąg, z tego co widać. A że się wgramolił.
Tak jest.
Nawet wysoko.
Pasuje.
Czekaj, sfilmuję z tej strony. No, Mike, uważaj, trzymaj się.
Ja to nie próbuję wchodzić, kurna, w tych wojskowych butach jeszcze to nie próbuję wchodzić.
Aha. Mam nadzieję, że na wyczucie wiesz, że to się nie złamie.
Teraz mogę, teraz mogę powiedzieć, teraz w sumie mogę powiedzieć, że wszedłem tam, ale mam buty wojskowe, <laughs> będzie mi się ciężko wchodziło na nich.
Przelazł. No. No tak, wojskowe nie są najlepsze do wspinaczki. Przelaz tam, dam zooma. No i jak tam? Super? No nie gadaj.
Sztywne to jest.
Trzeba się zastanowić.
Nie połamie się to wasze.
Ty słuchaj, stoimy tu, czekamy. O! Dobrze jest?
Dobrze jest.
Ty, ale tamtą stroną jest jakieś zejście?
No.
Jest tam zejście drugie?
Powinno być, ale a jak nie ma, to nie ma.
No to ja nie wchodzę jak nie ma, bo ja nie chcę, nie chcę, no nie mam zamiaru tam <laughs> wracać się.
Dobra, to słuchaj, schodź i idziemy do tego drugiego budynku, który o tam jest.
Ale tu jest naprawdę dobrze.
Dobrze tam?
Mhm.
No ale poza tym korytarzem, co tam jest?
Dobra.
Też tam wchodzisz?
Ja tam zobaczę.
To i tak jest dobrze.
Przecież, bo ty masz fajne kieszenie. Nie nagrywaj tego.
Aha.
<laughs> Masz fajne kieszenie.
Dobra.
Ja nie mam spodni przystosowanych do tych rzeczy, kurczę.
Wchodzi drugi.
O kurwa.
Tak mnie zachęcają, że chyba ja wejdę.
Parkour.
Parku, parku?
Dawaj, skacz z jednego na drugi. Jak coś będzie cię Krzysiu łapał.
Krzysztof, łapie.
Dobra, łapię cię, w razie czego skacz.
Ale nie, nie tak, nie, tak nie, tak nie.
Stary, ja jestem rozkroczony jak Madonna. Madonna.
Bo ja mam geny pająka.
<clears throat> Nie no, ty nie świruj.
Dawaj, skacz. Jak twoja ma, ee, babcia.
No nie, samego mnie zostawili. Bez kitu samego mnie zostawili. Ja się trochę boję. Patrzcie, dookoła mnie tu nikogo nie ma. Mam nadzieję, że zaraz przyjdą. Albo zejdą z drugiej strony, o tam. Albo ja będę musiał tu wchodzić. No dobra, poczekam, poczekam, okej. Jesteśmy blisko jakichś torów kolejowych. O, nawet pociąg jedzie. Dobra, fajnie. I nie ma ich. Ale tam przecież nic ciekawego. Jedna taka kwadratowa rura na kilkadziesiąt metrów i to jest wszystko. Trochę za dużo, ja tu zostaję sam. To ja w takim razie zacznę pomału wchodzić. No super, trzymajcie za mnie kciuki. Będzie mi trudno, żeby filmować i wchodzić jednocześnie. Bo, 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 bo mogę tu trzymać się tylko jedną ręką. Kurczę. Oj, trudno jest filmować. Musiałbym mieć kamerę czołówkę. Bo inaczej mogę jej nie dać rady, żeby wejść tam wysoko i filmować. Dobra, jeszcze trochę. Cholera, gdzie oni są? Nie widać ich. Ale słyszę. Idą.
Wlazłem prawie na sam szczyt, ale nie będę tam właził, bo łatwo nie jest filmować i wchodzić.
Wejdź do niego. No, podejdzie ci po kamerę.
Nie.
Nie, właśnie ja wezmę kamerę, ja po prostu wrócę z tą kamerą, bo...
Ale czekajcie, chcecie tam iść dalej?
No.
A dlaczego? Co tam jest?
To jest naprawdę ciekawe.
Znaczy tak ciekawie, no jest tak ciekawie, że jest jeden prosty korytarz.
Poczekaj, niech ten pociąg przejedzie. Dobra, jeszcze raz, co tam jest?
Mówię, że jest tak ciekawie, że tam jest jeden prosty korytarz, tam y, tylko jak się przejdzie na środek, jest tylko ta taśma ciągowa.
No.
I można przez tą taśmę
Tylko taśma jest?
Ta fabryka.
przejść na górę też.
Ty, ale od tamtej strony jest zejście na dół?
Tak.
Tak, jest.
Jest?
Jest.
Jest drabiną.
Ale jak to zejście?
Jest drabina.
Taka sama drabina jak tu?
Taka sama.
Tak, ale nie przejście tędy. Nie ten most.
Albo ja może przejdę dołem, sfilmuję co jest tam, a wy przejdźcie górą.
No to my idziemy tam, gdzie jest ta drabina, a ty sobie
No.
Ty najwyżej z tamtej drabiny wejdziesz na górę.
<laughs> pójdziesz do tej drabiny.
Dobra, zła ślad.
Chyba wiesz co? To daj podejdę.
Ale nie, ja tam nie włażę, bo
Ale ja
Nie, czekaj.
kurczę...
podejdę, wezmę kamerę.
Ej.
No i, i mam to filmować wszystko? Poczekaj, pauzuję.
Ty plec.
Już się nagrywa.
Wiem, że mi plecy widać.
Trzymaj.
Oj.
Już się nagrywa.
Daj pomasuję ci plec.
Dobra, nagrywaj. Ja idę pod te drugie schodki.
Dobra. No to więc tak.
Ale nie ociągajcie się.
Tutaj jest Mike. Ramzes będzie szedł. Oczywiście będzie szedł inną stroną.
Hello, guys.
Idziemy, bo naprawdę po bardzo stromych rzeczach i musimy uważać przede wszystkim. O kurna. Weź mi ten patyk, bo go bo w ryj nim dostanę. <laughs> Co? Dobra, Ramzes.
Idziemy.
Idziemy. No.
Witamy. W skromnych progach.
Witamy. Pewnie, że tak. Tutaj mamy...
To jest mój domek.
O! Tutaj mieszkasz?
Tak.
Niczym jakiś stary mędrzec.
Mmm. Jam być.
Tutaj, tutaj jakieś rzeczy by przywiąż-, przywie...
Ziom, ziom.
Na pewno tutaj jeździły jakieś takie rzeczy.
Jam być ziom, ziom.
Tak naprawdę nie wiem, jaka to jest <laughs> fabryka, ale, ale fabryka to jest.
Fabryka.
Ale mi się wydaje, że chyba to nie, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem fabryka węgla, wiesz?
Możliwe, bo tam na dole były coś takie czarne właśnie.
Bardzo mówię, nie wiem, co to jest za fabryka, ale jest dobrze.
Jest dobrze, jest bardzo dobrze wręcz.
No tutaj mamy taśmę.
Ty, ale wiesz jak to można zrobić?
Tymi taśmami,
Patrz, wiesz jak to można zrobić?
tymi taśmami mogło, byśmy mogli e, wejść na górę.
W sumie to jest dobry plan.
Ale to poczekajmy na Ramzesa, ja nie.
Tutaj jakieś części są. Tutaj można by było na górę wejść, ale no nie wiemy jeszcze, czy nie jest to w złym stanie.
Wiesz co, ja zejdę tam elegancko. Ej, wiesz co, ja zejdę tam na
Zejdź po niego.
This guy don't know. I'm here.
Idę dalej pofilmować.
Pokaż mi życie tam.
No. Mike będzie idzie po Ramzesa, a ja szałki idę dalej pokazywać, co tutaj jest. Tutaj mamy wejście, ale no nie wiadomo, czy to wejście nie jest przypadkiem otworzone dla pracownika, który wynosi cokolwiek. Ja to nagrywam cały czas. I nie po imieniu.
Dobra.
No tutaj jest Ramzes.
Jest.
Przejmuję kamerę.
Wlazłem, ale ciężko było.
Ja tylko tyle powiem, że e, nagrywając byłem tutaj w oknie. I to będzie widać to dobrze na kamerze, bo ja przybliżyłem i tutaj ktoś lata z jakąś pompą ciśnieniową, tam oczywiście.
Tak wiem, są tam jacyś, jacyś pracownicy. Może ochrona też być, więc musimy tu uważać.
No kurde, no wątpię, no takie fajne miejsce i żeby no nie wiem, ja rozumiem, ja rozumiem, nie wiem, czy będę, czy będzie odnawiać, no to spoko, ale no kurczę, żeby tak wejść sobie
Fajne. Fajne miejsce.
Nie, to już jest strasznie długo yy,
popatrzeć.
No.
podobnie zrobione i jeszcze nie naprawili tego.
Dobra, słuchajcie, to my idziemy w takim razie do tego drugiego budynku.
Miejmy nadzieję, że nie spotkamy nikogo.
Jak dudni.
No, pod nami.
No. Aha.
Tak, to chyba węgla.
Tu jesteś. O kurde.
Poczekaj, może my tam, stój na chwilę, my tam wejdziemy do
Tak, tak, stoję.
Ej, masz latarkę?
dobra?
Yy, mam latarkę, trzymaj.
To daj.
Czołówka, ale może to w ręku trzymać.
Czekaj.
Daj. Dawaj, idziemy.
Trzymaj się. Jak zsuniesz się, to na mnie spadniesz.
Dobra, ja też tam idę.
No, ty szybko idziesz, teraz to
Typie, jak
Wchodzimy w dół takim dziwnym szybem. Nie wiem, co tam jest wyżej, ale tu jest ciemno, nie ma okien.
tu, tu, tu.
Ej, to dobrze.
Ciepło tu jest. Jakiś, jakiś system grzewczy tu jest. Tak, czuję. Czuję, czuję.
Ja, ja by tutaj?
Ojej.
Ty, ale ja się pocę.
A nie chcę wam nic mówić, ale to jest dwutlenek węgla. A dwutlenek węgla dla człowieka jest niezdrowy, więc zakryjcie.
Aha. O to lepiej tu długo nie, przy, nie przebywajmy.
Ale to
Mike. Po cichu. Musimy blisko podejść i po cichu, bo być może ktoś tam jest. Mogą być jacyś robotnicy albo ochroniarze. Ekstra.
Idzie dalej.
Co?
Nie idzie dalej, dlatego że musi sprawdzić, ile jest osób. Musi sprawdzić, ile jest osób na dole. Jeżeli jest kilku osób, to nie ma co się ładować.
No.
Ale dalej jest zejście na dół, ale tam mogą być jeszcze ci budownicy i tam pracownicy.
No raczej nie. Tak, w sumie tak. Czyli co? Czyli wracamy?
Nie klikaj.
Nie, nie klikaj, bo powiem, wszystko wyłączysz. Albo włączysz coś. Nie wiadomo co.
Ty, ale to jest naprawdę gorąco, dobra. Czekaj, jeszcze chcę sprawdzić jedną rzecz.
Mhm.
Ty, ale to jest strasznie gorąco.
No jest.
Jakby ktoś tutaj grzał czymś ewidentnie.
No.
No jest, jest.
Czekaj, porobię kilka zdjęć, bo to jest spoko miejsce.
Co?
Daj mi ktoś latarkę.
Co?
Muszę zaświecić.
Czekaj, z drugiej strony.
Aha. Ktoś tu jest. Ktoś tu jest. Tak, ktoś tam jest.
To jest, to jest, to jest winda towarowa jakaś.
Można na górę wejść, na górze też jest.
Żeby na górę wejść? Czekaj. Widok przez okno. Słuchaj. A tu co jest?
Zamknięte.
Dobra, schodzimy. Bo jak zamknięte, to jesteśmy w pułapce. Tak.
Zostawiamy warunki kilka zdjęć. Tego miejsca, bo to jest spoko miejsce.
No, rób szybko zdjęcie, będą na miniaturkę.
Wiesz co? Mi się wydaje.
No.
Trzymaj mi plecak.
Mi się wydaje, że powinniśmy.
No.
Ja nie wiem, czy tam nie ma przynajmniej wejścia na górę.
To pociąg.
Aczkolwiek, aczkolwiek jest.
Ale co jest?
Wejście tam na górę, bo Makiek szedł, tam jeszcze były schody.
Aha, nie wiem.
Ale kurwa, ja wolę nie ryzykować, bo jeżeli, bo jeżeli wiesz, jest tutaj z nami ktoś, to możemy mieć za to naprawdę problem.
No. No przypał, to lepiej chodźmy stąd i wracamy tą samą drogą.
Naprawdę.
No co jest?
Trzymaj. Nie, żeby, lepiej, żeby nas tu nie zatrzymali, bo, bo to wiesz, wchodzimy na tereny jakieś...
Próbujemy tam dalej wchodzić? No to będziemy, będziemy wchodzili na teren, wiesz, zastrzeżone, będziemy czekali na przyjazd policji.
No właśnie. E, dobra, ruszaj. Tylko staraj się iść po cichu.
Nie stańcie na gumie. Nie stańcie na gumie. Ona może strzelić.
Co strzelić?
Guma może strzelić.
A, guma.
Ta guma to jest tutaj, ona jest tak naprężona, ona się strzeliła.
No, no. No.
I zresztą gruba guma to jest. Jakby się kurna zgięła, a to jest gdzieś na tym pokręta, jakby się zgięło.
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście, nie deptaj na to. Chodźmy.
Cicho. Ktoś tu jest. Cicho. Coś na dole słychać. Coś na dole słychać. Cicho. To co, idziemy tam z powrotem?
Myśmy Ramzes poczekali do zmroku lekkiego. Do lekkiego zmroku i dopiero oni by mogli, bo oni na pewno kończą później pracę.
Aż się trochę ściemni. W sumie może masz rację.
Jest największy czas pracy.
Możemy tu poczekać.
No, to jest największy czas pracy, to będą najwięcej pracować w projekcie.
Mamy taki pomysł, żeby poczekać do zmroku, aż pracownicy zakończą pracę. Cicho, cicho. Żeby was nie, nie zauważyli.
Ej, ale na pewno gdzie jesteśmy tutaj, tak oni pracują.
Co? No. Ale odsuń się od okna, bo mogą cię niechcący zauważyć.
Czekamy tego, jak oni tutaj jeszcze pracują, to może taka możliwość, że gdybyśmy poczekali do zmroku, to na pewno oni by to zamknęli.
No. No.
Wtedy my byśmy mogli poczekać tutaj do zmroku lekkiego.
No tak, możemy.
Później byśmy poszli tą właśnie tą rurą, byśmy weszli na górę, zeszli na dół, ale na pewno jeszcze będziemy wiązać się z tym, że na pewno jest alarm jeszcze założony.
Możemy. No. Tak. Może jest, może nie ma.
To jeżeli będzie alarm, to musimy konkretny punkt wyjścia znaleźć i jak najszybciej pryskać stąd.
No, punkt wyjścia to jest tam, gdzie weszliśmy.
Tak jest.
Angiel wielki.
Dobra, może ja mam plan. Właśnie poczekamy do tego zmroku.
No.
Jak oni sobie pójdą lekko, wejdziemy tamtą, tamtym taśmą ciągową, zwiedzimy to miejsce i powiedzmy, załączy się alarm, nie?
No. No tak. No.
Bo też może być taka możliwość.
Tak.
Ale na pewno będzie na dole, czyli to tam, gdzie teraz patrzymy, może być ten alarm.
Więc w takim razie, jeżeli tam się załączy,
Chodź, chowaj się.
więc powiedzmy właśnie załączy się ten alarm, to musimy idealną drogę, czyli powiedzmy tą samą drogą, którą weszliśmy, tylko że w ten sposób, e, że tą taśmą ciągową byśmy szybko wracali i zamiast tamtą drogą pierwszą, którą wchodziliśmy, tą, którą ty wszedłeś.
Bo nas tu widać. No. Dobra, może być tak.
Bo będzie łatwiej zejść i wtedy możemy naprawdę szybko sprintem spryskać stąd.
Okej.
Najprostsze jest, bo wtedy zmroku. Więc byśmy mogli teraz odcinek zakończyć.
Tak, zakończymy jako, jako pierwszą część filmu, a drugą zobaczymy.
Tak, pierwsza część. Więc się pójdziemy gdzieś ogrzewać.
Mhm, dobra. Dobra, przejdziemy się gdzieś po prostu, a potem wrócimy tu.
I po prostu, a później wrócimy, żeby tak po zmroku.
Mhm.
Mimo tego, zresztą można się bawić.
Po zmroku.
Zresztą są ferie, możemy się bawić.
No i o to chodzi. Ja też mam ferie i wy macie ferie.
No właśnie, no.
No więc,
Tak jest. I właśnie widzowie, jeżeli do ferii wbijecie, w sumie nie wiem ile, ale
no osiemset to byłoby
osiemset.
osiemset, osiemset to będziemy robili specjal na osiemset subów.
dobrze. osiemset subów. Dobra, osiemset subów, wbijajcie. Subskrybujcie jak najwięcej. Kończymy część pierwszą tej opuszczonej fabryki, a później będziemy kręcić część drugą.
A jakby to łączy?
Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Uuu.